Uuu. Hej kochani, z tej strony Ania, witam Was na moim kanale. Przetestujemy sobie dzisiaj troszkę kosmetyków. Zrobiłam zamówienie w Sinsayu, nie odwracam tej torby, dlatego że ona jest już tutaj otwarta. Słuchajcie, zamówiłam naprawdę bardzo dużo kosmetyków i za ilość tych produktów, to ile ja zapłaciłam, to moim zdaniem jest nic, dlatego że tych produktów naprawdę tutaj jest sporo, a za wszystko zapłaciłam 104 zł. Na wstępie może już powiem, że to, w jaki sposób te kosmetyki zostały zapakowane, to jest żart, można tak powiedzieć, dlatego że są one po prostu rzucone luzem, one tam w środku przez całą podróż latały, są niby delikatnie zabezpieczone kawałkiem tektury, natomiast nie zabezpieczyło to tych kosmetyków przed ich połamaniem. Jak możecie zobaczyć, one już są obsypane w jakimś pudrze, także jestem ciekawa, co się potłukło, a co nie. Niby z jednej strony 100 zł to nie jest dużo jak za taką ilość kosmetyków, ale generalnie wydać 100 zł na kosmetyki to jest dosyć sporo i po prostu, że to wszystko przyszło w tak obleśnym stanie, to no słabo. Serio, słabo. Ale zanim przejdę jeszcze bezpośrednio do testu tych kosmetyków, chcę Wam ogromnie podziękować za Waszą reakcję pod ostatnim filmem, który opublikowałam. Słuchajcie, powiem Wam szczerze, że się troszkę stresowałam Waszą reakcją i generalnie stresowałam się wrzucać wszystkiego do tego filmu, co ostatecznie się tam pojawiło. Przede wszystkim bałam się wrzucać tego momentu, gdy zaczęłam płakać, ale to, w jaki sposób Wy zareagowaliście, daje mi ogromną motywację na przyszłość, tak daje mi takiego powera, takie po prostu taką wewnętrzną siłę, że to, co robię, wydaje mi się, że robię dobrze, to znaczy tak wnioskuję po waszych komentarzach, po waszych reakcjach i bardzo mnie to cieszy, że wam się podoba taki raw, bardziej naturalny klimat, jeżeli chodzi o filmiki. Możliwe, że więcej takich się będzie pojawiać na moim kanale. Bardzo mi zależy przede wszystkim na tym, żeby pokazywać wam takie prawdziwe życie, w takim sensie pokazywać wam rzeczywistość, dlatego że social media są tak wyidealizowane i ja sama wiem to, patrząc na mój feed, w jaki sposób moje zdjęcia się prezentują, jak to razem ze sobą się łączy, to wszystko wygląda naprawdę pięknie, ale sama rzeczywistość jest, powiedziałabym, po prostu normalna i niczym się nie różniąca od waszej rzeczywistości i szczególnie teraz, gdzie social media coraz bardziej wywierają taką presję na młodych ludziach, zmuszając ich nawet podświadomie do tego, żeby porównywali swoje życie do życia osób z internetu. To napędza kompleksy, to napędza takie krytyczne myślenie o samym sobie, o swoim życiu w taki bardzo negatywny sposób, także cieszę się, że film Wam się podobał. Natomiast co? Przejdźmy teraz już do testu. Oczywiście zanim zaczniemy, zostawcie łapkę w górę, piszcie w komentarzach, czy te kosmetyki to będzie hit czy kit.
To jest całe po prostu wysmarowane w jakimś pudrze. Do tego to pudełko jest tak jakby w połowie otwarte. Zobaczcie, nie. O co chodzi? Dlaczego to jest odgięte? Nie widziałam w ofercie Sinsay, żeby był podkład, natomiast zamówiłam gąbeczkę właśnie po to, żeby ją przetestować. Zobaczcie, zmoczyłam tę gąbeczkę i ona naprawdę całkiem sporo urosła. Też jest, powiem Wam szczerze, że bardzo, bardzo, bardzo mięciutka. Te pory są delikatnie widoczne, natomiast ona bardzo mi przypomina swoją strukturą, nawet samym kształtem, ale też właśnie tą ilością tych porów, ich wielkością. Beauty Blender, po prostu. Ja za tę gąbeczkę zapłaciłam 9,99. Tak jak Wam powiedziałam, podkładu nie kupiłam, także wezmę swój inny podkład i po prostu samą tą gąbeczkę przetestujemy. Ja użyję podkładu All Hours YSL. Dotychczas jak używałam tego podkładu, to aplikowałam na dłoń 3 pompki i one tak naprawdę starczały mi na całą buzię i jeszcze zostawało mi trochę tego produktu, wiecie, tak na zaś, żeby ewentualnie przykryć jeszcze jak coś gdzieś wystaje dodatkową warstwą. Natomiast tutaj tak naprawdę podkładu praktycznie już na dłoni nie mam, a ten bok cały tutaj jest jeszcze wszystko widoczne. A nałożyłam taką ilość, która mi się do tej pory bardzo dobrze sprawdzała. 3 pompeczki to był maks. Widzicie, dopiero teraz jak dałam czwartą pompkę, to tutaj po tej stronie wszystko zaczyna mi znikać, aczkolwiek jeszcze będzie trzeba użyć korektora na to. Jeżeli chodzi o korektor, to też niestety nie udało mi się żadnego kupić na stronie Sinsay, także wezmę mój, który ostatnio ciągle używam, <laughs> czyli ten z Lidla. On się nazywa, bo też mnie o to pytacie, Fit Your Makeup Gym Look, tylko że ja go absolutnie w ogóle nie widziałam już w Lidlu, tylko wtedy, kiedy on wyszedł. Muszę powiedzieć tak, ta gąbeczka rzeczywiście jest przyjemna, dużej różnicy między innymi gąbkami nie widzę. Bardzo przyjemnie się rozblendowuje to wszystko, naprawdę jest mięciutka, jest całkiem spoko, jak za taką cenę 10 zł myślę, że naprawdę jest ok. Jedyne co właśnie to zauważyłam, że po prostu dużo zbiera tego produktu w sobie. Jezu, no zobaczcie, wszystko jest po prostu zabielone, wszystko jest... Okej, zaczniemy od pudru transparentnego, który właśnie tak naprawdę przyszedł cały rozwalony i rozsypany. Aha, zajebiście. Chciałam odkleić naklejkę. Wszystko poszło.
Ok, zobaczmy, jak ten puder. Po pierwsze, jest bardzo biały, jest bardzo jasny i on odbija światło. Wydaje mi się, że Wy też jesteście w stanie to zobaczyć, jak ta strona, widzicie? Zrobiła się taka błyszcząca. Ta również błyszczy, dlatego że tutaj nie ma żadnego produktu, ale ta nie dość, że się zrobiła taka zabielona, to też błyszcząca. Przyznam się szczerze, że jak patrzę w aparat, to efekt tego pudru naprawdę całkiem mi się podoba. Jest to takie delikatne, satynowe wykończenie, ale nie wygląda ono tak tłusto, tak brzydko. Jedyne, co muszę powiedzieć, to to, że jak już jestem bliżej, Wy nawet w kamerze tego nie zobaczycie przez światła, ale gdy jestem bliżej, to rzeczywiście no, nie wygląda to już tak ładnie jak z daleka. Ta skóra się błyszczy, widać w ogóle takie delikatne drobinki, które się mienią, takie po prostu brokatowe drobinki, które się mienią. Jestem przyzwyczajona do tego, że puder tak delikatnie wygładza tę strukturę i wygładza te pory. Natomiast w tym przypadku moje pory są wciąż widoczne i po prostu nie jest to efekt, który mi się osobiście podoba. Mam dwa żele do brwi. Jeden to tak naprawdę jest maskara transparentna, drugi to jest żel bezbarwny i na jednym oku przetestujemy sobie, znaczy na jednej brwi przetestujemy sobie jeden żel, na drugim oku przetestujemy sobie tę maskarę. Zobaczymy, jak one się będą prezentowały. Podobnie jak w przypadku żelu z Juicy, który ostatnio testowałam. Tamten niestety się nie sprawdził, moje brwi opadały. Jestem ciekawa, jak to będzie wyglądało tutaj. I powiem Wam taką ciekawostkę, że ten bezbarwny tusz, on kosztuje 7,99, także moim zdaniem naprawdę super cena. Jeżeli chodzi o żel do brwi, to kosztuje on 12,99, czyli mamy już tę półkę powyżej 10 zł. Po pierwsze, co muszę powiedzieć, że bardzo mi się szczoteczka podoba. Wiem, że jest to produkt do rzęs, natomiast no, szczoteczka jak do brwi, myślę, że fajnie by tutaj dawała efekt takiego mocnego rozczesania. Tak natomiast wygląda szczoteczka żelu do brwi, już wiecie, poprawnego żelu do brwi. Jest mniejsza, jest gęstsza i ten produkt też jest bezbarwny. Chociaż widziałam, że na stronie były jeszcze kolorowe. Okej, nie wiem czemu, ale żel do brwi mnie piecze delikatnie w skórę, natomiast maskara totalnie jakby jej w ogóle nie było. To jest normalnie takie mięciutkie, jakbym tutaj nic nie miała. W ogóle nie czuć tego produktu. Powiem Wam, że zarówno po jednej, jak i drugiej stronie dosłownie czuję, jakbym po prostu przejechała wodą po tych brwiach. Na nich nic nie ma, nic nie czuć, nie czuć w ogóle żadnego produktu, żeby tutaj się znajdował. Zobaczcie, ani jednym, ani drugim produktem nie jestem zachwycona. Wyglądają one średnio. Ja wiem, jak moje brwi potrafią wyglądać, jak są dobrze zaczesane, jak są mocno uniesione. One w tym momencie, nie powiem, że wyglądają źle, natomiast to nie jest efekt, który Ja osobiście lubię. Ok, przejdźmy do makijażu oczu i naszej przepięknie połamanej paletki, dlatego że zamówiłam taką mini paletkę w pięknych kolorach. Jak zobaczyłam ją na stronie, to sobie pomyślałam, wow, można zrobić z tego naprawdę bardzo ładny, taki świeży, dzienny makijaż. Nie taki oczywisty, dlatego że nie będzie to nudziakowy makijaż, ale jednak troszkę tutaj się szarpnąć na taki delikatny kolorek. No i wszystko by było pięknie, gdyby tylko to nie było połamane, bo zapłaciłam za ten cień 7,99 bodajże. Tak naprawdę, zobaczcie, złamał się pomarańcz, który jest błyszczący i rzeczywiście naprawdę bardzo mi się podoba ten kolor. Ja go tutaj spróbuję jakoś delikatnie zgnieść, ale sam fakt, że przyszło to w taki sposób, że już mi się połamało, no to to jest... No co mam powiedzieć, to jest hamowa i tyle. Też się zastanawiam, jak teraz mam użyć tych matowych cieni, które całkowicie są zabrokatowane i też będą się błyszczały. Dobrze, zacznijmy od tego nudziakowego odcienia. Ja powiem Wam szczerze, że ta paletka zdecydowanie najbardziej mi się spodobała ze wszystkich, które były dostępne. Były również takie większe za 30 zł, ale doszłam do wniosku, że to jest pierwszy test, czy to w ogóle będzie fajnie wyglądało, czy nie. Zacznę od jak najmniejszej kwoty i sam cień w sobie jest matowy, jednak przez to, że po prostu rozsypał się ten błyszczący, to tak naprawdę na powiece w tym momencie mam taki bardzo perłowy odcień, a sam cień w dosyć sporej ilości się pruszy i szczególnie tutaj w środku jest bardzo takie zapudrowane, a na oku praktycznie nic. Może to taki odcień, no ale zobaczcie. Nie wiem, ja mam wrażenie, że to jednak i tak powinno mieć troszkę mocniejszy wydźwięk na tej powiece, nie być takie zupełnie niewidoczne. Wezmę teraz odrobinkę tego różowego odcienia i nałożę go po zewnętrznej i po wewnętrznej części oka i takim malutkim pędzelkiem sobie to rozblenduję. Aha, czyli znika, okej. Okej, czyli nie. Okej, wszystko zniknęło. <laughs> Chciałam zrobić taki makijaż, że na zewnątrz byłby piękny różowy odcień, a na środku ta pomarańcza, ale chyba będzie neutralniej. <laughs> Mam tutaj jeszcze paletkę do konturowania i tak sobie pomyślałam, o Jezu, ona też jest połamana. Chciałam tylko powiedzieć, że sobie pomyślałam, że możemy spróbować tego bronzera odrobinkę dodać na powiekę, żeby troszkę tutaj, nie wiem, chociaż odrobinę wyraźniejsze to oko było. Nie myśląc już za dużo, przejdę bezpośrednio do tego połamanego pomarańczowego cienia. Ja go będę nakładała palcem. On, zobaczcie, jest przepiękny, taki błyszczący. Bardzo ładnie opalizuje, bardzo ładnie odbija światło. On ma takie delikatnie większe te drobinki. Troszkę powiedziałabym, że przypomina mi cienie z Mio, te błyszczące, ale to zdecydowanie nie jest nawet ta sama półka, jeżeli chodzi o cienie. Mio zdecydowanie bardziej się mieni, tak samo Mexmo, totalnie inne światy, aczkolwiek tak wiecie, próbuję Wam po prostu przybliżyć, do czego mniej więcej to mogę porównać. Natomiast jeżeli chodzi o odcień pomarańczy, to co jest tutaj i to co jest na oku, To nie jest to samo. <laughs> Mam wrażenie, że gdzieś po drodze każdy z tych cieni zgubił swoją pigmentację. Każdy, ale to każdy, oprócz bronzera, bo bronzer rzeczywiście po prostu delikatnie się tutaj wyłania, natomiast same cienie bez koloru. Ok, z błyskiem, ale bez koloru. Mam tutaj również eyeliner, który kosztował 7,99. Wow! Zobaczymy, jak on będzie wyglądał. Eyeliner prezentuje się w ten sposób. Jest to eyeliner w pędzelku. Przyznam Wam się szczerze, że tak dosyć na szybko malowałam teraz tę kreskę. Co muszę powiedzieć przede wszystkim to to, że bardzo szybko się nim maluje, tym eyelinerem, i jest on naprawdę bardzo precyzyjny, w bardzo łatwy sposób udało mi się wyrysować te kreski. Piecze mnie, strasznie mnie piecze w oczy. Teraz czuję po obydwu stronach, jak mnie piecze. Jestem ciekawa, za ile przestanie. Natomiast co mi się nie podoba, to to, że zbiera ten błysk, który był wyżej, zbiera do siebie i na przykład w tym miejscu w ogóle nie widać kreski, tylko widać ten błysk, gdzie ta kreska jest normalnie namalowana. Nawet o teraz jak się odwracam, to po prostu ten eyeliner błyszczy. Nie wiem, piecze mnie w tym momencie cały czas, dam Wam znać, jak przestanie, ale w międzyczasie przejdźmy sobie do maskary. Kolejny produkt, cały usyfiony. To już w tym filmie to już jest klasyk. Maskara kosztowała 10 zł. Uuu! No i tu jestem pod wrażeniem, dlatego że szczoteczka po pierwsze się wygina, jest silikonowa. Wow! No powiem Wam szczerze, że się tego nie spodziewałam. Liczyłam, że będzie to jakaś taka basicowa, zwykła, najtańsza szczoteczka. Jest to maskara, która ani nie wydłuża, ani nie podkręca tych rzęs. Po prostu ona jest. I tyle. I jeżeli nie szukacie czegoś specjalnego pod względem, żeby Wam albo wydłużyło, albo pogrubiło, albo podkręciło te rzęsy, na przykład potrzebujecie tuszu do przyklejania rzęs, żeby po prostu ten kolor był dorównany z Waszymi naturalnymi rzęsami, no to to jest właśnie taka maskara, żeby mieć efekt zerowy, powiedziałabym, po prostu będzie. Tak to się prezentuje w tym momencie. Nie mogę powiedzieć, że te oczy wyglądają źle, dlatego że wygląda to naprawdę całkiem spoko, jak za tak naprawdę 30 zł mogłabym powiedzieć. Te oczy za 30 zł. To nie wygląda to źle, natomiast to nie są kosmetyki, które powalają w jakikolwiek sposób. Żaden z tych kosmetyków mnie nie powalił, żaden z tych kosmetyków nie dał mi takiego uczucia wow, kupię to ponownie, jak mi się skończy i będę używała w ogóle codziennie. Na przykład z wieloma kosmetykami z Bell tak mam, tak tutaj wszystko jest takie meh, ani super, ani jakieś najgorsze, po prostu zwykłe. Jezu, leci z tego wszystko. Mam tutaj Contouring Trio, czyli bronzer, shimmer i blush. Zacznę sobie od bronzera. Z tego, co mi się wydaje, to tam były dwa odcienie tego produktu. Ja wzięłam ten jaśniejszy.
Odcień prezentuje się nadzwyczaj dobrze. Jest to zdecydowanie taki cieplejszy bronzer. Nie wygląda to źle. Przede wszystkim, co zauważyłam, nie robią się żadne plamy jak na razie. Po drugie, nie jest on zbyt intensywny, czyli po prostu nie nałożycie go za dużo, ale też nie jest to produkt, w który mocno trzeba się zagłębiać. Wezmę teraz odrobinkę tego różu. Zobaczymy. O, widzicie? Zobaczymy, co to będzie. Ulala. Ej, powiem Wam, że ładny on jest. W ogóle z każdym momentem mam wrażenie, że ten makijaż zaczyna naprawdę <laughs> bardzo dobrze wyglądać. Bronzer i róż jak na razie najlepiej wypadają w ogóle z całego tego zestawienia kosmetycznego. Jest tutaj również rozświetlacz, który powiem Wam szczerze, że ma bardzo dziwną konsystencję, jakby półkremową. Naprawdę jestem pod wrażeniem tej paletki. Nie zrobiła mi ona krzywdy, wygląda naprawdę bardzo ładnie, bardzo naturalnie. Ta skóra się bardzo ożywiła w połączeniu bronzera i różu i jeszcze nawet jak tego rozświetlacza odrobinkę dołożyłam. W ogóle ten rozświetlacz moim zdaniem wygląda przepięknie, wygląda tak bardzo naturalnie, nie wygląda tak karynowato, targowo. Wygląda naprawdę, naprawdę ładnie. Zostały nam chyba dwa ostatnie produkty i są to błyszczyki do ust, obydwa obleśnie dalej wysmarowane, ale jestem bardzo ciekawa zarówno jednego, jak i drugiego. Jeden z tych błyszczyków jest bardziej taki nudziakowaty, drugi jest bardziej, powiedziałabym, transparentny. Zacznę od tego nudziakowego. To jest błyszczyk, on się nazywa Gloss, odcień Pastel Pink. Zobaczcie ten aplikator, on jest taki spiczasty. Jest to błyszczyk, który ma w sobie drobinki. I o ile, jak teraz na siebie patrzę, mam wrażenie, że cały ten makijaż wygląda naprawdę bardzo ładnie, o tyle są szczegóły, które mnie denerwują. I w tym błyszczyku takim szczegółem jest to, że te drobinki są wyczuwalne. Ja je czuję, jak one mi się ślizgają tutaj. Patrzcie, co się dzieje, jak mówię. Nie. Drugi błyszczyk, a raczej lip oil, ponieważ to jest Plumped and Glossy Lip Oil. Odcień, jaki ja wzięłam, już Wam mówię, Peach. Sprawdźmy formułę tego produktu. Tutaj aplikator jest inny, mniejszy. I też samą formułą ten produkt jest inny. Tamten był bardziej taki masełkowaty. Tamten byłby spoko, gdyby tak się nie przesuwał i gdyby nie te drobinki, które były bardzo wyczuwalne, dlatego że sama taka masełkowata formuła to jest coś, co ja osobiście bardzo lubię. Natomiast w tym przypadku jest to takie bardziej suche, nie ma aż tak mocnego poślizgu jak właśnie w tamtym błyszczyku. Są tutaj również drobinki, które moim zdaniem są jeszcze bardziej widoczne i te drobinki również są wyczuwalne. Samym wyglądem również mnie nie przekonuje. Na pierwszy rzut, jak zaaplikowałam ten błyszczyk, to o wiele bardziej mi się podobał. No niestety później się po prostu coś zwaliło, ale jednak taki efekt Na ustach. Po prostu jakoś bardziej mi przemawia. Słuchajcie, mój ostateczny werdykt, jeżeli chodzi o te kosmetyki, to muszę powiedzieć tak. Na wstępie zacznę od tego, że ten makijaż wcale nie wygląda źle. Wygląda wręcz dobrze, a nawet bardzo dobrze. Wygląda bardzo świeżo, bardzo dziewczęco, bardzo błyszcząco, powiedziałabym. Nie wygląda on źle ani z daleka, ani jak nawet patrzę z bliska, to też nie wygląda to źle. I tutaj muszę przyznać, że jestem naprawdę w lekkim szoku, jeżeli chodzi o taki efekt wizualny. Natomiast jeżeli chodzi o same kosmetyki, to przyznam się szczerze, że nic mnie nie porwało na tyle, żebym mogła odczuć jakikolwiek zachwyt, jeżeli chodzi o te produkty. Co mi się podobało, to muszę przyznać, że bardzo fajnie sprawdza się ta gąbeczka. Jak za 9,99 myślę, że naprawdę spoko. Tak samo muszę powiedzieć, że ta paletka konturująca również fajnie się sprawdza. Natomiast reszta dla mnie to jest albo takie bez wyrazu, albo złe. Jak na przykład moim zdaniem złe są cienie, szczególnie te dwa matowe, bo ich po prostu nie ma. One są niewidoczne, jedynie fajnie sprawdza się ten pomarańcz, który tak naprawdę wcale pomarańczem nie jest. Także pigmentacja w tej paletce moim zdaniem nie. Jeżeli chodzi o ten puder, to nie jest to moja bajka, nie jest to coś, co ja lubię osobiście. Drugi raz bym nie nałożyła, drugi raz bym nie kupiła, mimo że po tej godzinie tak naprawdę malowania się wcale on źle aż tak nie wygląda, natomiast zdecydowanie nie jest to produkt, który ja osobiście czuję. Także tak ostatecznie wypadł test kosmetyków Sinsay. Dajcie mi znać, jakie kosmetyki chcielibyście, abym przetestowała w kolejnym filmie. Ja będę się już z Wami żegnać. Buziaki. Aha! Nie powiedziałam Wam jednej rzeczy. Eyeliner. Wciąż mnie piecze. Serio? I minęło 40 minut, odkąd wymalowałam kreskę, moje oczy dalej mnie pieką. Nie jest to przyjemne w tym momencie, jest to takie, powiedziałabym, mniejsze pieczenie, ale skupia się ono w tym momencie głównie tutaj, w tym zewnętrznym kąciku i jest to strasznie nieprzyjemne. Także taką negatywną informacją kończę ten film. My się oczywiście widzimy w kolejnym. Buziaki. Pa, pa.